Witajcie, witajcie, z tej strony Ewelina Frihauf z USA, póki jeszcze jest USA, a nie Chiny, <laughs> część Chin, część USA, więc witam Was serdecznie. Zaczniemy może od Donalda Trumpa Jr., co ma do powiedzenia, także kawałeczek puszczę. Tak jak tutaj Donald Trump Jr. mówi, że zaczniemy od Andrew Cuomo. Andrew Cuomo, nie wiadomo. <laughs> Cuomo, Cuomo, nie wiadomo, a może już wszystko wiadomo. Tych Was, co śledziliście gubernatora Nowego Jorku, Andrew Cuomo i to, co on zrobił w tamtym roku. Dla przypomnienia, 9 tysięcy starszych osób chorych na COVID z właśnie Nowego Jorku. Z powrotem Andrew Cuomo dał rozporządzenie, żeby tych chorych, starszych ludzi wrzucić do domu starców i pomieszać z tymi zdrowymi. No i co się stało? Pełno z nich zaczęło się od siebie zarażać i wiele z nich zmarło właśnie w domach starców. On oczywiście sobie robił z tego żarty, on ma brata, który pracuje chyba dla CNN-u i zawsze sobie z tego żartowali, robili z siebie klaunów i tak dalej. Dopóki tutaj w końcu patrioci nie dobrali mu się tutaj do 4 liter i osoby, które widziały, co on robił, w końcu zaczęły te osoby mówić. W tym jego tutaj pomoc, jego sekretarka, która powiedziała, że wszystkie te dane były sfałszowane i mówiła, że właśnie on powinien za to być odpowiedzialny i pójść do więzienia. Za to właśnie, że przez niego wiele osób straciło życie. Więc to są sprawy karalne i Andrew Cuomo ma teraz tutaj, jest teraz na tapecie, nie jako bohater, tak jak z siebie zrobił bohatera, napisał nawet książkę i <laughs> chciał chyba zostać popularny, że on jest taki świetny, ale wyszło po prostu szydło z worka. On odmówił pomocy Trumpa. Trump wiele razy proponował pomoc dla Nowego Jorku, w tym poszła duża ilość pieniędzy, miliony, miliony dolarów na tutaj wojskową wojskowy statek, który był przycumowany niedaleko Nowego Jorku i on miał i łóżka dla chorych, i cały sprzęt medyczny, i ludzi, specjalistów, którzy mogli pomóc w każdej minucie, tylko czekali na znak, na zielone światło od Andrew Cuomo. Oczywiście tego zielonego światła niestety nie ujrzeli, więc te pieniądze, które zostały wydane na to, poszły na marne, a te osoby straciły życie, które mogły żyć, bo mogliśmy uratować wiele ludzi. Ale Andrew Cuomo chciał zrobić tutaj statystyki, podwyższyć, że jest wiele, wiele osób, słuchajcie, którzy chorują na COVID, tych statystyk nie było, no to on tutaj wymyślił coś takiego. Na pewno są za nim inne osoby, to nie, że sam Cuomo tutaj w tym uczestniczył, on po prostu wydał te tak jakby rozporządzenia, które miały niesamowity wpływ tutaj na Nowojorczyków. Więc zaraz pokażę kolejną osobę, która mocno krytykuje Andrew Cuomo. Tutaj mamy Janice Dean. Ona jest z pochodzenia Kanadyjką, a teraz pracuje jako co-host, czyli jakby hostessa w tutaj przepowiadaniu pogody, tak? Czyli w tej części Fox News, która jest odpowiedzialna za przekazywanie nam, jaka jest pogoda. I ona bardzo mocno skrytykowała tutaj Andrew Cuomo i ona powiedziała właśnie na swoim Twitterze, że on powinien iść do więzienia właśnie za wrzucanie tych wszystkich osób i mieszanie zdrowych z chorymi. Jeżeli on tego nie zrobi, tu jest kolejny post od niej, w mojej opinii Andrew Cuomo, jeżeli nie zrezygnuje ze swojej pozycji, powinien być usunięty. Miejmy nadzieję, że tutaj jak najszybciej on zostanie usunięty, ale przeniesiony do więzienia, bo tam on po prostu należy. Ta wiadomość, tak jak widać, godzinę temu się pojawiła i coraz głośniej jest na ten temat. Właśnie tutaj Donald Trump Jr. mocno się też zaangażował i postuje na Telegramie, nakręca wideo i nam tutaj udziela tych informacji, ale też wiele patriotów, którzy na Telegramie wrzucają swoje opinie na ten temat. Więc przyszedł w końcu ten czas, gdzie będzie musiał odpowiadać za to, co zrobił. I teraz będziemy widzieć coraz więcej takich sytuacji. Te osoby, które się dopuściły morderstw, tak jak Andrew Cuomo, będą pociągnięte do odpowiedzialności, więc tych osób się będzie pojawiało coraz więcej. Także się nie martwmy, że to po prostu im uszło na sucho, bo teraz jest ten czas, gdzie to wszystko wychodzi na światło dzienne. Tutaj jeszcze jedna wiadomość Melissa DeRosa, sekretarka gubernatora Andrew Cuomo. Wcześniej już dawała znać, że właśnie w domach starców wiele osób umiera i to jest zrobione wszystko celowo. I ona się domaga, żeby tutaj tego Andrew Cuomo zacząć przesłuchiwać i że on jest za to odpowiedzialny i ona jest też świadkiem, który ma tutaj wiele, wiele różnych rzeczy do powiedzenia i dużo rzeczy ona widziała ze swojej strony, to co było robione, więc według niej on jest też odpowiedzialny za śmierć tych starszych osób. No to jest coś strasznego, co on zrobił, bo sobie możemy wyobrazić, że babcia, dziadek, którzy są w domu starców, nie można było ich odwiedzić nawet i nie można było ich nawet uratować, bo wszystko po prostu było tak zrobione, żeby jak najszybciej niestety uśmiercić jak największą ilość osób. Kolejną ważną sprawą jest impeachment Donalda Trumpa i tutaj Ted Cruz, którego na pewno znacie i pamiętacie z partii republikańskiej, senator Ted Cruz z Teksasu, powiedział, że dla niego to jest sprawa czysta jak kryształ, że Donald Trump wyjdzie tutaj z tej sprawy nietknięty i nie będzie żadnego impeachmentu. Będą próbowali, ale nie mają żadnych szans. Tutaj jest świetne wideo, które nagrał i skomponował ktoś z ekipy prawnika Trumpa, Davida Schoena, i on tutaj przedstawia wiele dowodów, które Trumpowi zarzucają, że Trump rozpoczął tą bitwę na Kapitolu, że to wszystko byli jego ludzie, że on nawoływał, bo powiedział fight, fight, czyli walczcie. I co się okazało, te wszystkie wideo Trumpa i wypowiedzi Trumpa, które widzieliśmy w Fox News, CNN, to były po prostu zlepki różnych jego wypowiedzi. Tam, co im nie pasowało, to wycięli, połączyli z czymś innym i wyszedł taki właśnie miszmasz. I on to wszystko w ciągu kilku minut rozłożył całą partię tutaj demokratyczną tych wszystkich kłamczuchów na części, bo podał tak niezbite dowody i część tych wideo pierwszy raz ujrzała światło dzienne w całości. I on mówi, przez to są takie niedomówienia, przez to, że zaczęliście ciąć te wideo Trumpa i puszczać w telewizji to, co wam się podoba. I tutaj puścił właśnie całe wideo Trumpa. Zaraz chcę wam tylko pokazać, po prawej stronie jest prawdziwe wideo i tutaj on dalej mówi, a tu już w telewizji Fox News, CNN wycięli ten kawałek. Już tutaj dalej tej wypowiedzi Trumpa na temat pokoju, że nie róbcie nic złego, musimy wszystko robić spokojnie, jesteśmy patriotami i tak dalej.
And we're going to cheer our brave young senators and congressmen and women. And we're probably not going to be cheering too much for some of them,
On tłumaczy, co oznacza ta walka, że musimy walczyć o nasz kraj, bo zobaczcie, co się dzieje.
because you'll never take back the country with weakness.
No to cały czas tutaj po lewej stronie już to jest wymazane, a ile on jeszcze tutaj dalej mówi.
You have to show strength, and you have to be strong.
I ludzie są bardzo zadowoleni, bo mówi pozytywne rzeczy, nawołujące do tego, żebyśmy się zjednoczyli i razem tutaj walczyli o nasz kraj. I tu jest ten prawnik.
To cheer on some members of Congress and not others, peacefully and patriotically. We heard a lot this week about fight like hell.
Tutaj on
But they cut off the video before they showed you the president's optimistic, patriotic words.
do końca, tak? I on zarzucili to Donaldowi Trumpowi i on przygotował tutaj całe wideo, co to oznaczało, bo oczywiście, tak jak widać po lewej stronie, oni już to obcięli, a dalej Donald Trump mówi. Także musimy teraz otworzyć oczy, pokazać to innym osobom, które czepiły się tego kawałka, który Donald Trump powiedział, a tych kawałków jest wiele. Większość wideo Trumpa i wypowiedzi została wycięta, nie tylko tu, ale z innych jego przemówień. Więc świetnie oni to tutaj przygotowali. To wideo całe ma 23 minuty, ale Wam pokażę kawałki, co są przygotowane przez prawnika Trumpa, osoby z Partii Demokratycznej, w tym niestety nasza jedna Polka. Mam nadzieję, że ona się jak najszybciej poda do dymisji i nie będzie robiła wstydu dla Polski. Jest ona tutaj tą osobą, która najbardziej tutaj się wypowiada na ten temat. Lisa chyba Murajski czy Murowski.
They're fighting, I'm fighting, we're both fighting.
We will fight back. We're not going to just take this lying down.
I'm just going to keep the fight up.
What we have to do right now is fight as hard as we can.
We have to rise up and fight back.
And so we're going to fight and we're going to continue to fight.
I am going to be fighting, fighting like hell.
Keep fighting, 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 or we kept fighting and we did. So we're going to keep fighting.
We have to be fighting every single day.
We have to fight back, and we have no choice but to do that. I think we're doing the right thing to do that.
Fighting.
And I'm fighting.
Well, our job right now is to fight.
It's really important. I'm going to keep fighting.
I'm asking for the support of people across the country to fight back.
And you got to be fierce in fighting.
Keep fighting.
Brown have been fighting.
I've told President Biden I will fight like mad.
I'll tell you what, now more than ever, we have to fight like hell.
We have these battles on the floor of the Senate. I'm going to go down and battle, and I'm going to be down there on the floor fighting.
Right. But we Democrats are fighting as hard as we can. Democrats are fighting as hard as we can.
Credit it in any way, but we're fighting back.
What we've got to do is fight in Congress, fight in the courts, fight in the streets, fight online, fight at the ballot box.
Fighting and pushing around.
Joe Biden has a deep, deep-seated commitment to fight and to fight, and about the importance of fighting. We always must fight to fight, to fight, and to fight. As our willingness to fight continued the fight. As Joe Biden says, to fight. It's about fighting of what we're fighting for. We will tell them about what we did to fight. Really about a fight. But truly, I do believe that we're in a fight.
I believe that we are in a fight.
Ile razy używa tego słowa walka, fight?
I believe we are in a fight. I believe we are in a fight. So there's a fight in front of us, a fight for all of these things. And so we're prepared to fight for that.
I to wideo leci właśnie na przesłuchaniach,
We know how to fight. Our ongoing fight, a fight. We know how to fight.
więc to są dowody, które mają.
We like a good fight. We were born out of a fight.
Kochamy walkę, tutaj Kamala Harris mówi.
This is what is our fight right now.
To jest wszystko właśnie po to, żebyśmy walczyli.
There's the fight, there's the fight, there's the fight, and then there's the fight to defend.
Back. And once again, fight.
We will fight when we must.
Więc tak jak widzieliście, oni zrobili z siebie totalnych hipokrytów, bo ich głównym tutaj zamiarem było ściągnięcie Donalda Trumpa, zrobienie impeachmentu dla osoby, która niby jest cywilem. I tutaj prawnik Trumpa powiedział, no to w takim razie powinniśmy zacząć impeachment Hillary Clinton. Tutaj będzie ostra jazda w następnym tygodniu i w kolejnych tygodniach, jeżeli chodzi o pokazywanie tych wszystkich dowodów, które widzimy po raz pierwszy, bo widzieliśmy część tych wideo, ale wiadomo, że media głównego nurtu zedytowały większość tych wypowiedzi Trumpa, które pierwszy raz będziemy oglądać właśnie na żywo. Tutaj Ted Cruz mówi o tym, żeby powołać na świadka Nancy Pelosi, która kazała Gwardii Narodowej i policjantom nie reagować na sytuację i zadać jej kilka pytań. Więc tak jak widać, z negatywnego wyszły pozytywne rzeczy, i które w końcu będą mogły ujrzeć światło dzienne i więcej ludzi tutaj uwierzy tak naprawdę, co się dookoła nich dzieje, że to, co widzimy w telewizji, to się okazuje, że mogą to być filmy pocięte w taki sposób i poskładane w taki sposób, który im pasuje, która narracja pasuje dla tej strony właśnie. Nie będę mówić tutaj demokratycznej, bo część demokratów jest ok, ale strony tej ciemnej, bo tutaj strona republikańska, tak jak widać, chyba 6 czy 7 osób, w tym nasza Polka niestety jest za tym, żeby zrobić impeachment dla Trumpa. Ale i tak to nic nie da, i tak to nic nie da. I jeszcze nam tutaj pomoże otworzyć ludziom oczy na sytuację, która się teraz dzieje. Właśnie skończyłam <laughs> mówić, że i tak z tego to nic nie da, i tak nic nie da, więc nie dało. Miałam wrzucić to wideo właśnie na YouTube, a tutaj wychodzi dobra wiadomość, że wygraliśmy 57-43, że nie będzie impeachmentu Trumpa i zaczynamy, słuchajcie, celebrować wygraną tutaj Trumpa, że nie będzie tego impeachmentu, że wygraliśmy tą kolejną fazę i zaczyna się po prostu tutaj dla nas o wiele Większa nadzieja i spokój, że wszystko idzie zgodnie z planem, to co powiedział Ted Cruz, że dla niego to było czyste jak kryształ, że nie ma szans, żeby zrobić impeachment dla Trumpa, więc super wiadomość. Ja tutaj przetłumaczę, co powiedział Trump i jego wypowiedź, więc celebrujemy, słuchajcie, wygraną, nie udało im się zrobić tego impeachmentu, co wiedzieliśmy, że nie mają szans, ale już możemy, słuchajcie, otwierać szampana. Były tutaj prezydent Donald Trump w sobotę podziękował swoim prawnikom i senatorom i tym, co głosowali właśnie za nim. Jest 57 do 43. I tutaj quote, czyli chcę bardzo podziękować swojej całej tutaj drużynie, która dedykowanych prawników za ciężką, tak niestrudzoną pracę w mojej obronie tutaj, w obronie prawdy. Powiedział to Trump. Moje najgłębsze podziękowania także dla senatorów, którzy i członków kongresu, którzy z dumą tutaj opowiadali się za konstytucją, którą wszyscy szanujemy i jej święte zasady są w naszych sercach. Trump dodał jeszcze, że to była kolejna faza kolejnego polowania na osobę po prostu, której nie lubisz i niszczenie osoby, której nie lubisz. Trump dodał jeszcze, że żaden prezydent nigdy nie przeszedł przez coś podobnego i trwa to nadal, ponieważ nasi przeciwnicy nie mogą się pogodzić z tym, że 75 milionów ludzi, najwięcej w historii tutaj, która głosowała na prezydenta, głosowała za Donaldem Trumpem. Więc kilka miesięcy temu kolejna wypowiedź Donalda Trumpa i nasz tutaj ruch, piękny, patriotyczny ruch Make America Great Again, czyli zróbmy Amerykę wspaniałą po raz kolejny, dopiero się zaczął, tak powiedział Trump. W miesiącach, które nadchodzą, mam wam wiele, chcę się podzielić z wami wieloma rzeczami i czekam na tą kontynuację tej niesamowitej podróży razem do osiągnięcia tutaj niesamowitości i pięknych rzeczy w Ameryce dla wszystkich ludzi.
I nigdy takiego czegoś jeszcze nie było. Czyli słuchajcie, ruch ten Ameryka, i która ma być tutaj ponownie niesamowitym krajem, no i cały świat do tego dołączy dla wszystkich ludzi, więc wygraliśmy kolejną walkę i ta walka się, słuchajcie, dopiero rozpoczęła. 26 tutaj lutego Sidney Powell też wkracza do akcji z kolejnymi oskarżeniami, więc jeżeli dalej tak będzie to wyglądało, to z powrotem Trump zostanie tutaj tym prezydentem, bo jemu się to należy. To wszyscy ludzie, 75 milionów albo nawet i 85 milionów głosowało za Donaldem Trumpem, a wiemy, jaka ilość ludzi głosowała za Bidenem. Więc słuchajcie, super, otwierajcie szampana, możemy celebrować, jutro są walentynki, więc życzę Wam też udanego weekendu walentynkowego. Dla tych z Was, co jeszcze chcecie dołączyć do mojego nowego kursu, bo ten już się zaczął i już mamy kolejną klasę, zresztą ta klasa jest pełna, wypełniona do ostatniego miejsca, więc dla tych osób, co chcecie dołączyć do nowej edycji, zapraszam. 26 marca zaczyna się mój kolejny kurs. Jest to dla osób, które chcą poznać tajniki aromaterapii, olejków eterycznych, jak je używać w domu, ale nie tylko. Są osoby, które chcą rozwinąć swoje biznesy, tak jak medycyna chińska. Możecie dodać olejki do swoich klinik, osoby, które się zajmują psychologią, psychiatrią. Olejki się nadają też do szpitali, ale także do medycyny konwencjonalnej, bo wiadomo, że po olejkach czujemy się o wiele lepiej, więc zapraszam Was serdecznie do kontaktu na klubnabosso@gmail.com. E-mail się znajduje pod wideo i tutaj mamy walentynkowe kolory, biało-czerwone, tak, czerwone, ale białe to jest też pozytywna energia, więc mamy tutaj jak Donald Trump by nie wygrał w 2016 roku, Ameryka nie dowiedziałaby się o tych wszystkich kłamcach, korupcji i wszystkich nieczystych rzeczach robionych przez demokratów. Czy się z tym zgadzacie? Wydaje mi się, że się zgadzacie, bo dzisiaj jest wielka wygrana, więc słuchajcie, trzymajcie się, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia wkrótce. Ciao!